Witajcie, z tej strony Vahistar, w tym poradniku pokażę wam, jak nie dać się oskamować y, na Steam i kupić gry taniej. Tak więc yy, zapraszam do oglądania. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejść na Steama. Wpłacić sobie w polskich złotóweczkach jakieś środki. Ja mam akurat sto czterdzieści cztery dostałem, więc jest ok. Dalej, potrzebujemy też NordVPN albo inny V P N, który ma możliwość zmiany kraju. A, w sumie X D. E, czyli po prostu V P N-a. W moim przypadku wybiorę Turcję. Łączymy się. O, dobrze, jak jesteśmy połączeni, wchodzimy sobie na Steama. Wchodzimy sobie w preferencje sklepu, szczegóły konta, aktualizuj, aktualizuj kraj sklepu. Wybieramy sobie Turcja, wpisujemy Adam Nowak, adres to powiedzmy, no niech będzie Adam, Adamska dwanaście, miasto. Tu radzę podać jakieś y, miasto z Turcji, kod pocztowy też, też w miarę z Turcji i dajemy zapisz zmiany. Można to ty zrobić tylko raz na miesiąc. E, przepraszam, co dwa tygodnie można. Mm, no i zamieniamy, no nie ma odwrotu już potem. Potem nam się zmienia na liry cały nasz portfel, po, po, portfel jaki mieliśmy, <laughs> przepraszam. I w bibliotece, w sensie w sklepie są już ceny podane w lirach. Zaraz jak tylko nadpiszę sobie, bo jeszcze nie patrzyłem, to wam podam, jakie są różnice między cenami w Excelu, bo mam na pulpicie tutaj taki bardzo fajny Steam rynek cennik. Dobra, jestem z powrotem, zrobiłem już wykres. Otwórzmy sobie nasz cennik. I na pierwszy rzut oka rzucę się wam taka ładna tabelka. Macie tu nazwę gry, cenę w polskich złotych, cenę w lirach, aktualny kurs jest obecnie zero sześćdziesiąt. Potem macie zmianę z tureckiej na polskie, tu macie w złotówkach podane. Tu macie różnicę pomiędzy ceną w polskich pomiędzy a turecką. I tu macie, gdzie się bardziej opłaca. No jak widzicie, nie ma nigdzie w Polsce. Do tego na dole macie sumę. Sumę w polskich, sumę w tureckich i, róż-, i różnica tak samo, i gdzie się bardziej opłaca. Zaoszczędzacie sześćset dziewięćdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy na tych piętnastu tytułach, jakbyście je kupowali w Turcji. Po obok tego macie wykres, yy, różnicę ceny do ceny, no logiczne, w danym regionie. Niebieskie to jest cena w Polsce, cena w Turcji to jest y, pomarańczowe. Jeżeli największą różnicę chyba robi ten Rust, który w Polsce sto czterdzieści złotych, a w Turcji sto, y, około trzydzieści dziewięć, chwila, sześćdziesiąt jeden lira.
O panie. A, bo to jest na polskie złote już przeliczone. No, czyli trzydzieści sześć z Ziko. Yy, zapomniałem, przepraszam was. Yy, więc widzicie, no jest to łatwe. Nie trzeba być geniuszem, żeby to zrobić. Wystarczy umieć obsługiwać komputer. No, yy, kurs turecki. Przepraszam. Steamowy kurs jest równy zero sześćdziesiąt jeden, a bankowy jest zero sześćdziesiąt. Tak więc yy, zauważcie, to znaczy mogę teraz zmienić tutaj na zero sześćdziesiąt jeden, jak Steamowy jest taki. I dalej macie i tak różnicę, to będzie parę groszy po prostu w jedną, w drugą stronę. Dzięki za oglądanie, zostawcie lajka i subskrybujcie, cześć.